Widzowie, dzisiaj jest bardzo, bardzo wyjątkowy dzień. A dlaczego? Już wam śpieszę z odpowiedzią. Ja razem z tym panem, który koło mnie stoi, będziemy budowali roller coastery. On będzie po jednej stronie ściany, o właśnie po tej, a ja będę po tej. I będziemy budowali trzy razy roller coastery, ale to nie będą zwykłe roller coastery, bo będą budowane. Pierwszy będzie przez dziesięć sekund, drugi przez minutę, a trzeci będzie przez dziesięć minut, więc mam nadzieję, że dam radę go pobić w trzech konkurencjach. Będziemy zapisywali tutaj punkty, my będziemy punktować. SmileSlow będzie punktował moją budowlę tego rollercoastera, a ja będę budował jego, e, budował, co ja gadam, e, oceniał, o, można powiedzieć, oceniał jego rollercoastera. Poczekajcie, coś wam na tabliczce jeszcze, jeszcze napisał. Zostawcie lajka. O właśnie, widzowie, nie zapomnijcie zostawić takiej małej łapecki, łapecki tutaj na dole. O, to by było superancko, jakbyście zostawili dla Sebka i dla SmileSlowa, a my zaczynamy. Chodź, SmileSlow, pokażę ci, w jakim miejscu tutaj masz zacząć robić i objaśnię ci reguły, zasady tej gry. Także podejdź tutaj do mnie. Halo, gdzie ty jesteś? Nie widzę cię. O, dobra, podlatuję. My jesteśmy dzisiaj na trybie kreatywnym, żeby to trochę ułatwić nam. I słuchajcie, nie możemy używać komend. Czy to zrozumiałe, panie SmileSlow? Nie będziesz używał komend. Różdżka też jest zakazana. Nie wolno tu żadnej różdżki używać, po prostu budujemy ręcznie. Tak, mamy klocek, tutaj wstawiamy jeden, drugi i coś z tego musimy wybudować. Także ustaw się w tym miejscu i zaczniemy, jak powiem, start. Także weź się tutaj przygotuj i nie oszukuj. Małą, małą rewizję sobie zrobię, żeby zobaczyć, czy on na pewno nie oszukuje. Okej, mamy tutaj dziurkę taką zrobioną i będziemy go widzieć. A my zaczynamy, ale przed tym, widzowie, jeszcze nie zapomnijcie zostawić takiego subskrybera małego czerwonego, tutaj wam się też wyświetla. Superancko by było, jakbyście go wcisnęli, bo dobijamy dwieście tysięcy, a na dwieście tysięcy szykuje się fajna niespodzianka. Także naciśnij jak możesz tego subskrybera, a ja będę szczęśliwy. Dobra, teraz muszę na telefonie włączyć stoper, także daj, dajcie mi sekundkę i poczekajcie i już, już, już mam gotowe to, także możemy zaczynać. Ja po naciśnięciu, jak powiem start, naciskam od razu stoper w moim, w moim telefoniku i działamy przez dziesięć sekund. SmileSlow, jesteś gotowy? Ej, on już tu blok wyciągnął w łapce. Okej, okej, no to zaczynamy. Ja, ja nie będę tego na bloku robił, wezmę sobie tylko tory w rączkę i zaczynamy. trzy, dwa, jeden, start! Nacisnąłem już! I dajemy, dajemy tutaj, nie wiem, jakąś zwykłą prostą po prostu zrobimy, posadzimy wagonik na to i poczekajcie, jeszcze mamy chwilę czasu, chwilę czasu i tutaj tor jeszcze, dobra, stop, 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 SmileSlow już, stop jest, dziesięć sekund było, okej, podlatuję do góry i zobaczę, co on tutaj wybudował. <laughs> Ej, a gdzie jest w ogóle twój wagonik? Co to ma być? No czekajcie, spróbuję z tego zjechać albo cokolwiek zrobić, To, co on wybudował. I teraz, nie wiem, jedźmy do przodu i, i co? Już koniec jazdy? O nie! Ej, ale strasznie słabe to było. Dobra, wiecie co? Zostawię mu tutaj to. E, moim zdaniem on dużo punktów na tym nie będzie miał, ale przez dziesięć sekund, no to w sumie co on miał wybudować? Chodź do mnie, SmileSlow, dawaj, zapraszam cię do mnie. Tutaj sobie normalnie przejdź i wsiadaj na wagonik. Można się przejechać i zobaczcie, jaki długi zrobiłem przez dziesięć sekund. Ups, jeszcze nie w tą stronę. Dobra, no to jedź, jedź, ja cię popchnę, poczekaj. E, no o, teraz jedziesz, jedziesz, widzisz? U mnie to chociaż e, przejedziesz, nie wiem, z jakieś dziesięć metrów albo dwadzieścia. U ciebie niestety, no, metry i słabo to wygląda. Myślę, że tą konkurencję jako pierwszą wygrałem ja i wpiszmy u mnie punktów. Poczekaj, nie, to ty oceniasz, poczekaj, no y, ile mi punktów dasz? Weź tutaj zapisz na tabliczce, ja tutaj przejście zrobię, żebyśmy nie musieli do góry latać. Okej, no napisz na tabliczce, ile mi dasz za to punktów, a ja ocenię twoje, także poczekajmy, zobaczymy. dwa na dziesięć. Jak to dwa na dziesięć? No co ty, nie jesteś niepoważny? No dobra, jeżeli ty mnie tak oceniasz, to słuchaj, napisz sobie tutaj tabliczkę jeden na dziesięć, dobra? Napisz tutaj jeden na dziesięć i superancko, dobra. I idziemy drugi budować. Ten musimy zniszczyć, stary, albo zostawić go, yy, może go zostawmy, dobra, niech sobie stoi z boku. My zaczniemy tutaj, weź SmileSlow, dalej trochę buduj, co nie? Od tego pierwszego zaczynamy teraz drugi yy, raz budować, ale mamy już minutę, także myślę, że stworzę coś fajnego. SmileSlow, zaczynamy na trzy, dwa, jeden i start, naciskam na stoperze i zaczynamy. Dobra, teraz mogę dać sobie bloki, bo już mamy minutę, także mogę sobie podlecieć do góry. Zrobimy sobie takiego wysokiego, przez minutę nie mogę przesadzać, bo muszę go też skończyć, co nie? Dobra, tutaj dajemy, tutaj teraz dajemy, ale będzie szybki, bo wiecie, roller coastery są szybkie, więc powinny być wszystkie szybkie tutaj zjeżdżalnie, okej. Mamy jeszcze trzydzieści sekund, ponad, ponad trzydzieści sekund, więc dawaj, dawaj Sebek, buduj, buduj, bo jeszcze musisz położyć tutaj jakieś tory, okej, okej, jeszcze tutaj, siop, siop, dobra, i jeszcze mamy dwadzieścia pięć sekund, więc na spokojnie sobie tory rozłożę, jop, jop, siop, siop, tu jeszcze, tu jeszcze, tu, tu, tu i jakiś zjazd na dół. Dobra, mamy jeszcze piętnaście sekund, więc na luzie możemy coś takiego postawić, żeby przyspieszało i postawimy koło tego redstone'a, żeby mnie to pośpieszało. Dobra, ja już w sumie mam gotowe, ale jeszcze sześć sekund, więc mogę to sobie przedłużyć. No i czas stop, mamy równo minutę, także, także idę do SmileSlowa zobaczyć, co on wybudował. No, powiem wam, że te też nawet wysokie to zrobił. Okej, ja tutaj latam SmileSlow u góry. Pokazuję widzom, jak to wygląda u mnie i jak to wygląda u ciebie. Chociaż powiem ci, że no u mnie jest większa. Moim zdaniem moja jest lepsza, no ale nie wiem, zaraz wypróbujemy. Ty żadnych torów przyspieszających zrobione nie masz, okej. No to ja wsiadam na twoją, chodź tutaj do mnie, dawaj i się patrz, czy ja nie oszukuję. Tutaj sami widzowie stwierdźcie, który zrobił lepsze.
No i taki po prostu, po prostu jest zjazd. Dobra, a teraz idziemy do mnie, przejedziemy się moim rollercoasterem, zobaczycie, jaki on jest szybki. Połóżmy sobie tutaj wagonik. No wiecie, w minutę no nie mogłem jakoś bardziej coś dużo lepszego zrobić, ale myślę, że nie jest złe. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy i gazu! Uhu! Ale fajnie, szybko. Dawaj, SmileSlow, przejedź się, przejedź się normalnie tutaj na tym rollercoasterze i powiedz mi, jak ci odpowiada. Jest mój dużo, dużo wyższy od SmileSlowa i jeszcze na dole mam takie przyspieszenie dane. Dobra, i jak ci się podobało, powiedz mi? Widzi ci się, czy ci się nie widzi? Okej, pisze mi tutaj tabliczkę. No oceń to, oceń to, a ja ocenię twoje. Także co napisał? pięć na dziesięć. O, dzięki, dzięki, pięć na dziesięć. No dobra, no zawsze mogło być lepiej, co nie? Czekajcie, co on tutaj napisał na tabliczce? jeden na dziesięć. To teraz napisz u siebie, no dajmy na to trzy na dziesięć, ok? trzy na dziesięć, myślę, że będzie to sprawiedliwe. Ja mam większe zrobione i z przyspieszaczem. Teraz będziemy budowali w dziesięć minut, także przygotuj się, SmileSlow, budujemy duże, duże, wielkie kolejki. Ja już się nie mogę doczekać, okej. No to startujemy na trzy, dwa, poczekajcie, jeszcze wezmę tutaj jeden i start, okej, nacisnąłem już stoper w telefonie, teraz możemy zacząć budowla, budować, okej, zrobimy teraz naprawdę taki wysoki, bardzo, bardzo, bardzo wysoki, ale Sebek buduj, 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 buduj. Niby dziesięć minut jest dużo, ale wiecie, wolę mieć więcej wybudowane niż mniej. O, taki wysoki, ale będzie superancko. Dobra, dajemy teraz coś takiego tutaj. Zakręty zaraz zrobimy, tylko musicie mi chwileczkę dać. Myślę o czymś takim. O, tutaj coś takiego. Czy mi tutaj tory wystarczą? Nie, muszę coś takiego zrobić. Dobra, ale superancko będzie z zakrętami. I wiecie co jeszcze pomyślałem? Tunel zrobimy normalnie pod ziemią, ale głośno nie mogę mówić, bo jeszcze SmileSlow to usłyszy i zrobi coś takiego samego jak ja. Ale ej, SmileSlow, nie podsłuchuj czasem, co ja tutaj do widzów gadam, bo ja to mówię do widzów, nie do ciebie. Okej, tutaj sobie budujemy na spokojnie, mamy wystarczająco czasu, chyba wystarczająco. Mam nadzieję, że mi to wszystko wystarczy. Zaraz przyspieszenia jeszcze z górki dam, zobaczycie, jak to będzie sunąć, no będziecie w szoku. Dobra, ja już sobie pierwsze tory postawię tutaj, siup, jeden, drugi, niech się łączą, okej. Tu damy tor przyspieszający, może w tym miejscu zasilane tory, okej. Damy jeszcze tutaj i one się nie połączyły ze sobą, coś jest nie tak, chyba muszę dać ten zwykły i tutaj jeszcze, e, coś mi tutaj nie działa, poczekajcie, muszę to jakoś chyba przerobić, chyba że coś takiego zrobię, coś takiego, nie, to, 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 to nie zagra ze sobą, no to mamy problem, poczekajcie, zrobimy coś takiego, a jak gdy zjadę, ja spadnę na te tory, poczekajcie i, i jadę, jadę dalej, dobra, tak może być, tutaj już y, usuwam ten wagonik, tu po prostu torów nie będzie, teraz dajemy redstone'a obok, żeby przyspieszyć to w jakiś sposób, e, redstone mamy już przygotowany, siup, stawiamy tutaj, podświetliło się na nie, Czerwono, o czerwono, dobra, mi się kolorki już mylą. Dajemy tutaj dalej tory, tory kładziemy. Poczekajcie, ile już minęło? Dwie minuty. Ej, ten czas szybko tak zasuwa, że masakra. Tu teraz musimy położyć jakieś, szybciutko śpieszymy się, śpieszymy, śpieszymy, żeby tu jakiś naprawdę kozacki zrobić. SmileSlow tam buduje dosyć wysoki, widzę, widzę go. Tutaj nie muszę nawet ściany rozwalać ani nic, on taki wysoki zbudował. Ja też, ja też, ode, ode mnie z góry też widać normalnie. To sobie porozbijajmy, siup, dajemy tutaj, może jeszcze jeden zakręt zrobimy, okej. Widzowie, jak wam się na razie podoba, bo mi, powiem wam, że zacnie, mi się widzi, mi się widzi, ten cały tor mój jest elegancki. Teraz zrobimy y, na lewo i, i w dół, i w dół, i tu zrobimy normalnie tunel, ale to za chwileczkę, muszę na razie tutaj przedłużyć to wszystko. Tory damy na sam koniec, bo mamy jeszcze czasu wystarczająco, jak na razie. Na razie zajmę się tutaj budowlą, okej, tu mi na razie super wychodzi, tego nie będę niszczył, a co tam, niech sobie jest. Okej, coś takiego, może do wody jeszcze będziemy wlatywali, zaraz w ogóle podlecę do SmileSlowa i zobaczę, co on tam wykombinował, wiecie, żeby nie miał czasem lepszego niż ja, co nie, bo to by był trochę wstyd, jak on by miał lepsze. Okej, coś tutaj takiego dajemy, takiego i możemy dać już tory. Położymy tutaj tory, tory, które przyspieszają i takie rzeczy. O nie, znowu mi się nie połączyły. Mm, chwileczkę, co ja bym musiał tutaj zrobić? Poczekajcie, może zakrętasek zrobię. O, to będzie dobry pomysł, zrobimy zakrętasek mały. Teraz musimy tutaj po jednym dołożyć wszędzie, żeby mi się to zgadzało. Siup, siup, tutaj też zakrętasek musimy zrobić. Niestety, będzie atrakcja dodatkowa, więc będzie to jakoś wyglądało i powinno służyć. Także spróbujmy teraz tory położyć na tym. Siup, dajemy jeden, drugi, trzeci. Tutaj zakrętasek, tutaj zakrętasek i lecimy w dół. O, dobra, super wyszło, elegancko. Teraz damy tory zasilające, żeby było dużo, dużo szybciej. Jup, jup, tutaj jeszcze damy jeszcze redstone'a, żeby to wszystko uruchomić i żeby to działało. Dobra, tutaj dajemy redstone'a, chyba powinno wystarczyć nam wszędzie i, i, i redstone działa. Dobra, superancko. Teraz dajemy kolejne zwykłe tory, żeby nie było zbyt szybkie, bo możemy się tutaj wykoleić, jak zrobimy zbyt szybkie, wiecie widzowie? Także musimy tutaj też uważać. Dobra, tutaj damy tory zasilające. Szybka prędkość musi być, roller coastery do tego są, żeby były szybkie. Także dajemy tutaj, teraz dajemy pochodnie, okej. Yy, dobra, pochodnia, coś takiego, coś takiego tutaj. Myślę, że mi wychodzi, co widzowie, jak myślicie? Bo ja się trochę obawiam, gdy to nie zadziała, to będziemy mieli problem i to nie mały. Dobra, tutaj coś takiego damy. Zjazd tutaj i to możemy usunąć. I tutaj zrobimy zaraz tunel w dół, żeby móc zjechać na dół, żeby to było jakieś fajne. Pod spód możemy dać wodę i inne tego typu rzeczy. Dobra, to wszystko wygląda w taki sposób. Powiem że wam, że mi się nawet to podoba, tylko tutaj mi się nie podoba, musiałbym to przerobić, także dajcie mi chwileczkę, ja już to przerabiam. Siup, siup, coś takiego, coś takiego. Okej, okay. Dobra, tutaj damy tory zasilające, żeby było trosz, troszeczkę szybciej, troszeczkę szybciej. Ile mi czasu jeszcze zostało? pięć minut już minęło, co? W jaki sposób? Idziemy zobaczyć, co SmileSlow tutaj wyrządził. Wow, ej, ale on ma kozacką zrobił.
Wiecie co? Powiem wam, że mi się podoba, ale ma tutaj tory zasilające, ale nie ma redstone'a położone, to i tak mu nie działa. Okej, dobra, moja się prezentuje w taki sposób. Chyba, chyba jest lepsza, co? Jak widzowie myślicie? My tutaj dajemy tory, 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 tutaj tiry na tory. <laughs> Dobra, tutaj coś takiego będzie trzeba dobudować elegancko. Musimy się pośpieszyć, bo naprawdę zostały cztery minuty, aż cztery minuty, dobra. Tutaj dajemy zwykłe tory, tutaj damy przyspieszane, żeby było szybciej i będziemy mieli gotowe, gotowe. Teraz musimy działać z tunelem, bo już naprawdę czasu nie mamy, ale wybudujemy to samo, co SmileSlow ma u góry, tak żeby nie wypaść, wiecie? Tutaj po prostu damy coś takiego, bloki, żeby móc sobie na spokojnie stanąć i położyć wagonik. Dobra, to już mam gotowe. Tutaj będzie się zjeżdżać, tu będzie się zjeżdżać, tu będzie się zjeżdżać, dobra. Tutaj możemy dać tory zasilające, żeby było szybciej, dużo szybciej. Tutaj damy bloczek do redstone'a, dobra, wszystko działa jak na razie, jest popodłączane, dobra, tutaj, tutaj jest git. Teraz robimy tutaj jakiś tunel, żeby móc przejechać pod ziemią. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Poczekajcie, nigdy czegoś takiego nie robiłem, ale czego się nie robi dla was, widzowie. Ja muszę sobie poradzić w jakiś sposób. Dobra, teraz to dajemy i dajemy dalej tory zasilające. Tak, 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 tory zasilające to jest podstawa. Tu damy redstone'a sobie i, i, i jest redstone czy nie? Jest redstone, okej. Teraz damy tutaj bardziej tory, siup, siup, wszystko jest popodłączane, to możemy usunąć. Jeszcze niżej zrobimy, a co? Tam robimy jeszcze niżej. Dobra, tu będzie zjazd, okej, siup, siup, coś takiego, coś takiego, coś takiego i tutaj lecimy już prosto. Musimy to porozbijać. O, tak, o, tak, o, tak, o, tak, o, tak, o, tak, o, tak. Dobra, dobra, dobra i tutaj będzie wyjazd. Na dole damy jeszcze wodę, tak żeby to ładnie wyglądało. Siup, coś takiego, coś takiego, coś takiego, coś takiego i będzie elegancki wyjazd. Proszę państwa, normalnie mi się tutaj udało. Damy tu jeszcze przyspieszenie, żeby to jakoś przyspieszało. I chyba nie to wziąłem, poczekajcie. Tory z czujnikiem. Nie, nie, tory nie. Ja chcę tory aktywacyjne położyć, a nie z czujnikiem. Poczekajcie, zniszczę to szybko i położę nowe. Dobra, dajemy, dajemy jak najwięcej tego, jak najwięcej, jak najwięcej. Tutaj też musimy dać i tutaj też aktywacyjne damy, żeby to szybko rozpędziło i wrócimy, wrócimy do miejsca, do którego się wchodzi. Jakieś jeszcze wejście trzeba zrobić, drabinki czy coś tego typu. Mamy do wykorzystane już siedem minut i czterdzieści dwie sekundy, także musimy się pośpieszyć. Poczekajcie, potrzebny mi jest e, jakiś zapalnik. O, mamy tutaj właśnie pochodnie, więc ją tutaj połóżmy. Okej, czy się pali, czy się podpaliło? Nie, nie podpaliło się. Houston, mamy problem, nie, ta, nie to wziąłem. Okej, pochodnia redstone mieliśmy wziąć, a nie zwykłą pochodnię. I mamy to zasilone. Jeszcze tutaj musimy dać zasilanie jakieś, podłączyć. Dobra, tu wszystko gra, tutaj też gra. I teraz dajemy normalnie tory sobie w tą stronę, żeby móc wrócić i będzie to gotowe. Także mam nadzieję, że wam się to podoba. Mogę gdzieś jeszcze tutaj rozlać wodę, ale nie wiem, czy to będzie potrzebne. Mi, mi się tam podoba tak jak jest, także tutaj dajemy, tutaj, tutaj jeszcze drabinki wejściowe. Gdy SmileSlow nie będzie miał drabinek, to normalnie, widzowie, on przegrał. On przegra tutaj, Damy jeszcze tutaj tory aktywacyjne i siup, i siup, i siup, i siup, tutaj, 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 tutaj. Dobra, to będzie taki powrót ala elegancki, bardzo mi się podoba. Dobra, tutaj jeszcze damy redstone'a, żeby to zasilić wszystko, tutaj też redstone'a i tu możemy dać jakieś kółko, żeby się móc zakręcić i wrócić. O, to by też nie było złe, co nie? Ten pomysł jest bardzo, bardzo dobry. Dobra, dajemy tutaj i jakieś wejście, nie, no nie wrócimy się, dobra, niech tak jest. Po prostu takie zaokrąglenie, teraz jeszcze drabinki i będzie gotowe. Wtedy próbujemy, zobaczymy, co smileslow tam wykombinował i zobaczymy, czy kto będzie miał lepsze. Jak na razie ja w punktach wygrywam, ale zobaczymy, bo może się wszystko zmienić. Gdy on teraz wybudował jakąś kozacką, kozackiego rollercoastera, w ogóle, ej widzowie, musimy się pośpieszyć z czasem, czterdzieści sekund zostało! Buduj Sebek, Sebek, nie spadaj! Szybciutko do góry, do góry, do góry, okej, tu drabinki już położyłem i mamy gotowe. Skończyłem przed czasem, mamy trzydzieści sekund, zobaczmy, czy nasz tor jest całkiem zacny, czy on jest dobry, poczekajcie, zobaczę tu pod spodem, wszystko gra, wszystko gra, okej, tu jest wyjazd i tu jest e, dalsza droga, poczekajcie, dwadzieścia sekund, to mogę tory jeszcze tutaj postawić aktywacyjne, siup, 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 jeszcze redstone'a, żeby to zasilić, dobra, wszystko jest git, tutaj też poprawimy, żeby szybszą prędkość mieć i będzie, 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 czekajcie, ile? dziewięć, pięćdziesiąt cztery, cztery, trzy, dwa, jeden, zero i stop, stop budowania, stop budowania, smileslow, stój, nie buduj nic więcej, ja już sobie clearuję eku, żebym nie miał nic potrzebnego. Ej, wagonika nie mam, dobra, wezmę sobie wagonik na szybko, pach, pach, biorę od niego wagonik i oceniamy Smileslowa rollercoastera jako pierwszego. Dobra, zobaczmy, czy smileslow ma tu wejście. Wejście jest zrobione elegancko, drabinek nie brakuje, więc nie będę próbował wchodzić, tylko sobie we frunę. O wejściu nie zapomniał, wagonik już jest gotowy, także ja wsiadam i jadę. smileslow, możesz jechać za mną, przejechać się kolejką, jak nie jechałeś i my startujemy. trzy, dwa, jeden, zobaczymy, czy to jest jakieś szybkie. Siup, jedziemy, jedziemy, woohoo! Ej, przyspieszenie nawet ma, elegancko. Dobra, teraz do góry, do góry, do góry i wspiąłem się normalnie, bez żadnych torów aktywacyjnych. E, fajny nawet ten tor, powiem wam. E, tu jest też jakiś tunel, on tutaj wykombinował. Wow! I spadł, ej, jaki tu jest spadł? Do lawy, co to ma być? O nie, za to normalnie obetniemy z punktów. Obetniemy ci z punktów, powiem ci, że fajnie. Poczekajcie, tabliczkę tutaj napisał, ha, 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 ha. No bardzo śmieszne, bardzo śmieszne. No dobra, widzowie, no powiem, że to było naprawdę śmieszne, ale, ale no taka kolejka dosyć, dosyć. Jeszcze po swojej nie jechałem, także wsiadajmy w moją i dawaj, przejedziemy się. smileslow, bierz wagonik i ty jedź jako pierwszy. Ja będę patrzył na ciebie, jak ty jedziesz, czy jest wszystko git, a później ja się przejadę. Dobra, wsiadł wagonik i jedzie, jedzie, jak szybko! Zobaczcie, jak zasuwa, to jest prawdziwy roller coaster! Juhu! Teraz fruwa tutaj na dół i wagonik się coś popsuł. Eee, coś nie działa. Eee, to co, co coś popsuł? Eee, smileslow, coś się popsuło, poczekajcie.
Co tu coś chyba trzeba zrobić, albo on to specjalnie zrobił, dobra. A czekaj, ja tu wsiądę, zobaczę, czy ja się przejadę. Wagonik mu uciekł do góry. Dawaj, spróbuj jeszcze raz zjechać. Zobaczymy, czy to działa, czy nie działa, bo chyba mi się wydaje, że się coś popsuło, ale zobaczymy. Dobra, dawaj, dawaj, na dół, na dół i, i wyrzuca go tutaj coś. Eee, ale miało, miało być tak pięknie. Dobra, usuń ten wagonik, ja jadę sam, jadę sam z góry, także usuwaj go i ja idę do góry. Zobaczycie, że ja to przejadę bezbłędnie. Wsiadamy tutaj na roller coastera i zobaczymy, jaką to ma prędkość. Siup, wsiadam do wagonika i jadę! Jedziemy! Juuu, ale fajnie! Ej, powiem wam, że naprawdę to jest szybkie. Zjeżdżamy na dół i naprawdę się tutaj wychodzi. Eee, coś tutaj nie działa, dobra, nie po mojej myśli poszło. Postawmy sobie tutaj jeszcze jeden wagonik, wsiądźmy na niego. On się buguje tu jakoś dziwnie. Dobra, to nie moja wina, tylko e, Minecraft ma po prostu jakieś bugi. I no tutaj też się buguje, co jest grane? E, widzicie ten wagonik, jak on się rusza na prawo i na lewo, coś nie działa. Dobra, jedziemy jeszcze raz, tory aktywacyjne i po tych torach aktywacyjnych mnie wyrzuca normalnie. O co chodzi? To, e, tory aktywacyjne, no dobre są, przecież z góry normalnie one przyspieszają. Dlaczego to nie działa? Poczekajcie, on tu jakąś tabliczkę napisał. Ha, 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 nie działa. Nie, bo to jest, e, to jest spowodowane przez Minecrafta. Widzisz, to powinno działać, tu z góry jak się jedzie, to wszystko jest ok, a tutaj coś już nie jest ok. To się popsuło, się zbugowało i słuchaj, ja twoją budowlę oceniam na, na, no dobra, dam ci mocną szóstkę, bo żeś się postarał nawet, nawet, ale ta końcówka nie była za fajna, stąd jest ta szóstka. A jaką ty mi dasz ocenę? No dawaj, dawaj i zaraz liczymy punkty, zobaczymy, kto wygrał. Widzowie, a kto waszym zdaniem wygrał? Możecie napisać w komentarzu, my patrzymy tutaj siedem na dziesięć, juhu, dzięki SmileSlow, jesteś super. Dobra widzowie, mam nadzieję, że wam się podobały nasze roller coastery. Wyglądają one w następujący sposób. Ja miałem pierwszy taki, drugi taki i to był mój trzeci. Budowany przez dziesięć minut, minutę i dziesięć sekund. Ten najgorszy. Zobaczmy u SmileSlowa, jak to wygląda. Tu jest za, przez dziesięć sekund, tu jest przez minutę, a tu jest przez dziesięć minut. Ten przez dziesięć minut wcale nie jest taki zły, widzowie, jak się wydaje. Naprawdę jest fajny, a u mnie po prostu coś się zbugowało i on nie działa tak, jak ma działać. No i dobra, widzowie, to by było na tyle. Wbijcie również na mój drugi kanał, zobaczcie, co tam nagrywam. Wbijcie na mojego Instagrama, tam pojawią się nie, za niedługo zdjęcia z prawdziwego życia. Także wbijcie, zobaczcie moją twarz, a ten odcineczek już się kończy, także na razie, cześć, trzymajcie się, do jutra!